Witam Państwa. Chciałem pokazać Państwu kolejny samochód po moim montażu. Jest to Volvo XC60 z silnikiem 3.2 o mocy 240 koni. Jest tu zamontowana instalacja firmy LPGtech. Tu mamy sterownik 326 OBD. Bardzo nic nie zobaczymy tutaj przy tej instalacji gazowej. Wtryskiwacze mamy tutaj pojedyncze. Są to wtryskiwacze Yeti. Reduktor jest tutaj firmy KME, model Gold GT. Jest w podszybiu. Tak samo obok niego jest sterownik, właśnie tak jak mówiłem wcześniej, 326 OBD. Przełącznik wylądował w tym aucie. O, tutaj w tym miejscu. Tankowanie mamy z dokręconą końcówką w miejscu pod klapeczką od benzyny. A zbiornik w tym miejscu jest 50-litrowy. Gazu realnie nam wchodzi 45 litrów. Zapraszam serdecznie i do widzenia.